Elo, elo.
Elo, witajcie, nabijamy level 41. Trzy kulki wpadły nam na misjach. Tutaj widzicie, mamy 4 kulki już naekspione. Podczas ekspienia na spociku BO naszym, czyli niebieskich, pojawił się wódz orków i oto tutaj szkatułka. Niestety nie nagraliśmy filmiku. W międzyczasie wydropiliśmy 3 zęby orka i bransoletę z białego złota. Gdy nabijemy 41 level, będziemy mieć czarną okrągłą tarczkę. No, plus 6.
Plus 6.
Więc nabijamy ten levelek. 8k expa do levela.
1K.
1k.
Ja!
Yeah, level up! 4-1. 4-2 już wkrótce. O, a tutaj tarczka. I mamy 337 depa.